Dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba. Możecie mnie znać z kanału Zwykły Kanał. No i dzisiaj taki trochę szczególny film, ponieważ po naprawdę kilku ładnych miesiącach wracam do FIFA Mobile, a jak już wrócić do FIFA Mobile, no to w stylu. Mam tutaj najznakomitniejszego gościa, jakiego mogłem tutaj po prostu mieć. Ze mną jest dzisiaj Manfred, Mateusz. No,
Manfred, Mateusz, whatever, no.
tak jest, to był właśnie on. Będziemy grać sobie meczyk jeden.
Tak, i witam ogólnie was serdecznie, sorry, że przerwałem.
Tak. Będziemy sobie grać meczyk jeden, no bo niestety czas nas goni. Meczyk,
I mecz nas goni.
tak dokładnie. Meczyk nas goni. Tak więc, no, co możemy powiedzieć?
Co możemy powiedzieć?
Jesteś gotów?
Owszem.
Dobra, w takim razie mecz. Ja ciebie tutaj zaproszę.
Okej.
Head to head czy VS Attack?
Nie, no cały mecz, żeby, no.
Dobra, head to head.
Tak, head to head, bo wiesz, mecz atak to tylko będziemy mieli własne akcje, a tak to będziemy grali prawdziwy mecz i to cały.
No.
Akceptuję. Jesteśmy.
Dobrze. Fantastycznie, fantastycznie.
Tak, i oto mój skład zobaczycie Państwo, więc nie zdziwcie się, jeżeli wasz ulubiony youtuber <laughs> przegra.
Oj tam, oj tam.
Ale miał ograniczony budżet, tak podkreślając. <clears throat>
Nie, nie miałem ograniczonego budżetu. Mam w tej chwili prawie...
O, oto mój skład prezentowany i Kuby.
Tak dokładnie. Ja zaczynam w takim razie, powodzenia życzę.
No, statystyki przeważają <laughs> zdecydowanie.
No dobra.
To było tak, mieliśmy się umówić na mecz pomiędzy właśnie Manfred FC a zespołem pana Cybulskiego.
Okej. Okej. O Jezus Maria, jak zacząłem.
Ojeju, ja też nieźle zaczął.
Dobrze, fantastyczne przejęcie. Fantastyczne przejęcie.
<laughs> O nie, rzut rożny.
Kurde.
Uj, uj, uj.
Rzut rożny. Już rzut rożny w 7. minucie. I to może się zemścić. Odegaard, dośrodkowanie.
A, Ochoa.
Ajajaj.
Ochoa. I teraz. Baumgart. Co to było? O Jezu. Uch, Hadobet, tak. O, Defo.
Ojoj, oj.
Ależ błąd, ależ błąd. Junior Morales. Junior Morales. I to w ogóle jest Ukrainiec. 1-0. No fatalny błąd, fatalny błąd.
Niestety, a było tak blisko tego rozpoczęcia.
I dobrze.
Okej,
Reece James.
teraz już to taktycznie rozegram.
Ty, ale masz niektórych zawodników takich co ja. Reece'a Jamesa też mam.
No tak, tylko zauważ, że ty ich upgrade'owałeś.
Oj, Hasebe, James.
Ty ich upgrade'owałeś.
Ochoa. Baumgartner.
No dobrze, dobry pressing, dobry pressing.
Ochoa. Oj, oj, ach, trzyma Hasebe.
No.
Ochoa. Oj, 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 oj.
Nie!
Broń, broni Ochoa, broni Ochoa, broni Ochoa, co za mecz, proszę.
<laughs> Nie. Nie wierzę w to. Dobra.
I teraz Odegaard, co tu się dzieje? Spokojnie na posterunku Ochoa. Teraz Junior Morales, Borja Valero, przepraszam, Baumgartlinger. Nie wiem, jak on to się wymienia, ale to jest Austriak. Ale teraz, oj, Musa, Musa. To nie jest Ahmed Musa, to jest inny Musa. Aj, out.
Dla mnie.
Diaby, Dominguez, Promes, oj, było blisko.
Oj, oj, oj. Oj.
Babu, Babu, oj, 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 teraz to co było, co to za błąd?
Oj.
Czy to się może odwrócić? Uwaga, oj, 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 to może pójść dośrodkowanie. Nie ma, nie ma, spokojnie. Oj, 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 co tu się dzieje?
Kurde.
No, na razie koniec pierwszej połowy, 1-0 dla Manfred FC.
No dobra. Trzeba to odrobić.
Druga połowa. Panie, faul był. VAR gdzie jest? Od Piszczek, co tu robi, proszę państwa. Teraz bramkarz. Uhuhu, ole, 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 pressing, panowie. Oj, oj,
Ale się gubią.
ole, co tu zrobił bramkarz? Dobrze, do Ashley Younga, Ashley Young do Tierneya, Tierney, Tierney, proszę państwa, Tierney, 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 oj,
James nie może go dogonić. Ale dobrze, dobrze, rzut rożny.
W ogóle mnie nie widać.
Jak go... No tak, jak go rozegra?
O, włączę wideo. Okej, okej. Nie, nie.
O!
Dobra.
<laughs> Dobre, oj, oj, oj.
Dobra. Lecimy szybko. Kurde.
Co tu się dzieje, Reece James? Piszczek, Hasebe, Musa. Oj, to powinien być faul, ale sędzia nie gwizdnie.
Ajajaj.
Hasebe. O Jezu, co to był za błąd? Badu, Badu, nie! Bramkarz, bramkarz, aż... Co broni? Co broni Ochoa? Co broni Ochoa? Jezu, co tu... Co
Tak, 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 tak jest, tak jest.
<laughs> Co tu się zrobi? Co za wylew? Co za wylew?
To było piękne.
Co to było? Oj, oj, oj. Nie ma faulu, Musa. Musa, ależ piłka do Juniora. Junior! O, lolo. No bez szans.
Ty juchu.
<laughs>
Dobra, jeszcze to wyrównam.
O Jezus Maria.
Jeszcze to wyrównam, mówię ci.
Spróbuj.
Kurde.
<laughs> O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra, to było...
Dziękuję.
Tak. A dogrywka jest czy nie? Nie, chyba nie ma.
A czekaj, czekaj, zobaczymy. Bo szczerze mówiąc nie wiem.
Dobra, zostawiam.
Znaczy, graj na dogrywkę.
O, w karnych będzie nieźle.
Co nie?
Mam nadzieję, że będą karne. Musa. Musa.
I właśnie w tym momencie po prostu nagranie mojego kolegi, zarówno jak i moje, zostało przerwane, dlatego właściwie już nic ciekawego się w tym meczu nie wydarzy. Ten mecz został zakończony remisem 2-2. W takim razie Manfredzie, Mateuszu, oczekuję rewanżu. Mam nadzieję, że prędko nastąpi.